Lecimy z sobotą, proszę Państwa. Plants vs Zombie w sobotę, dokładnie tak. Witam Was bardzo serdecznie w najnowszym odcineczku z Plants vs Zombie. Ja jestem Kapsel16 i dzisiaj znowu zmagamy się z tymi gamoniami, ale poradzimy sobie bezproblemowo. Jeżeli też tak uważasz, to zostaw oczywiście łapeczkę w górę. Jeżeli jeszcze nie zostawiłeś subskrypcji, to zostaw subika, komentarz o treści, jedziemy z nimi, a przypnę Tobie serduszko. Dokładnie tak. Weźmiemy sobie ten magnes. To już widzę akurat, że będziemy mogli przyciągać te pogo, będziemy mogli te wiaderko przyciągać, także to spoko. Musimy kaktusa wziąć, lampkę byśmy sobie wzięli i coś jeszcze moglibyśmy wziąć. Aha, to możemy sobie zabrać ze sobą. To jest cały czas, to jest mega OP. Ja cały czas to biorę i faktycznie to spełnia swoją rolę, także bierzemy to i dobra, lecimy. Let's go. Ja sobie pozwolę. A, już pićka nie mam. Pićko się już skończyło. W tym momencie nawet sprawdziłem. Wydawało mi się, że jeszcze coś jest, ale jednak niestety już nie. Troszkę już trochę chłodniej jest, bo już późniejsza nieco pora, ale gorąc trochę daje o sobie znać. Możecie też dać znać w sobotę, jaka jest u was pogoda, czy jest słoneczko, czy jest deszczowo, czy jest gorąco, czy jest już troszkę chłodniej. No w sumie jak już zbliżamy się powolutku, jakby nie patrzeć do września, to już będzie bardziej pora taka jesienna, chociaż ostatni tydzień sierpnia, no to jakby nie patrzeć jest cieplutki. No chyba że właśnie tego dnia jest wyjątkowo zimno, no to możecie dać znać. A ja tu widzę, że akurat nie zombiak próbuje się do... O nie, nie, źle zepsułem, nie chciałem tego, nie. Będziemy ratować sytuację, ale chyba po raz pierwszy. Nie gadaj. Zmarnuję jeszcze jeden w razie czego. Nie. <laughs> Aj. Niestety kosiarka poszła w ruch. Nie chciałem tego, naprawdę nie chciałem tego, ale coś ostatnio się jakoś, nie wiem, albo zamyślam, zagapiam, zagaduję. Nie skupiam się chyba za bardzo. Gdzieś myślami po prostu odpływam i to niestety mi nie popłaca w żadnym wypadku. Nawet najmniejszym. Tu liść damy. Tu damy tak. Tu dajmy tak. Oj, oj, oj. W tym miejscu to niedobrze. Musimy dać jakieś... Właśnie tak byśmy dali. No już do tego momentu powinniśmy mieć jakąś lampkę, żebyśmy widzieli, co gdzie jest, a tak to jest lipa. Póki co. Damy tak. Słoneczko jakieś. Jeszcze jedno. Okej. Przydałoby się widzieć, co gdzie jest. Dobra. Cyk, cyk.
No dobra, widzimy wszystko teraz. Znaczy no wszystko połowicznie, ale tak ja się czuję dosyć komfortowo. Tu jeszcze możemy zamiast tego dać tutaj. A to paskudnie wygląda, no tak wybrakowane to jest, no ale nic nie zrobimy. Ok, dobra, to bez czapeczki, bez czapeczki. Także weźmiemy sobie meduzki. Meduzy Official. <laughs> No teraz taki żart, bo jest taki youtuber, Meduza. W sumie youtuber, streamer, teraz bardziej streamer niż youtuber. Meduza, co nie? Taki żart. Śmieszne, ha, zabawne. Ale jestem zabawny. Jestem prześmieszny. Nie, ogólnie jestem w dobrym nastroju, po prostu mam coś takiego, że nawet takie <laughs> najprostsze żarty potrafią jakoś mnie bawić. Może to nie było jakoś super turbo zabawne, ja zdaję sobie doskonale z tego sprawę, ale jakoś tak po prostu kąciki ust same do góry idą, prawda? Ale czasami są takie właśnie fajne dni. A i tutaj tak ta mgła jest, to trzeba byłoby tą lampkę przesunąć w takim razie. Mamy dwa poziomy inwazji. To jest też ciekawa informacja dla nas. Ta meduska będzie się powoli ładować. O, teraz się załadowało, dobra. I jeszcze byśmy dali, gdzie byśmy dali? To znaczy tak. Dajmy tu. Dajmy tu. A, tu jest na 3. Na razie musimy poczekać, aż nam przejdzie. Tu byśmy tą lampkę dali. A tą lampkę trzeba było dać tutaj bardziej. No dobra, ale to tam w sumie ja się średnio to przyjmuję, bo i tak będę widział. Więc to tam nie ma problemu. Bardziej te kaktusy damy tutaj. Tu ten grzybek od słoneczek. Tutaj damy bardziej. To może te kaktusy. No właśnie kaktusy są spoko, bo one to takie długodystansowcy, jak ja to lubię też określać. Na dłuższy dystans po prostu biorą sobie zombiaków i to jest bardzo dobre. A teraz by się kaktusik przydał. No teraz to by się kurczę przydał. A ja teraz zawaliłem całkiem. Ale już się naprawiam. No. Czyli faktycznie on po prostu wystarczy, że jak jest nad basenem, to kaktus weźmie raz strzeli i już się utapia. To ciekawe. Jakoś tak nie przypomina sobie, że tak wcześniej było, ale może faktycznie.
Jak tak jest, no to co ja będę? Będę narzekał? Nie, ja się będę cieszył. Będę się bardzo cieszył z tego. A i teraz mamy tego kostka z wiaderkiem. I teraz możemy zastosować właśnie ten magnesik. Nie, no i widzicie, to teraz zombiak po prostu jest bezbronny. On nie poradzi sobie. Damy sobie może tą lampkę tutaj, w tym miejscu, a to sobie usuniemy. I to sobie zrobimy wtedy tak. Jeszcze przydałoby się tutaj te kaktusy ponadawać. O. Dobra. Damy sobie tu do tego kaktusa. Magnes. On go zje pewnie, no ale trudno. I tak się dosyć szybko regeneruje, więc średnio się tym przejmuję. Tu kaska oczywiście wpada, także trzeba sobie przezbierać. I tu sobie ponadajemy. Tu można troszkę go powstrzymać. Zawsze to nam coś pomoże. I tutaj jeszcze byśmy zrobili tak z dwa, nawet trzy poziomy najlepiej by było. W tym momencie, jak ten zombiak tak nadlatywał, to akurat butelka tak, wiecie, jak czasami nie ma, jak butelka tak powietrze, jak jest odkręcone, to tak się zgniata, prawda? I jakoś tak w idealnym momencie, kiedy ten zombiak tak nadlatywał na tym balonie, to tak się zgniotło jakoś tak. Troszkę creepy to było, ale dobra, okej, już jest git. Tu sobie damy w ten sposób. O. Tu sobie zróbmy to tak, że podwoimy. Tak zróbmy może, o, żeby było... Dobra, jeszcze przezbieramy. I jeszcze tak zróbmy, żeby... A, nie załaduje się. Dobra, nie ma co czekać. Lecimy dalej. Dostajemy list. I co w tym liście będzie? Prosimy, proszę. No dobra. O nie, burza. To powiem wam, nie będzie za ciekawe. Ale całe szczęście to nie będzie normalny taki poziom, tylko będziemy dostawać po prostu różne te. Ale to jest tak, będzie mgła? Tylko burza, okej, tylko burza, ale wiecie, to jest tak, że będzie mieć po prostu ciemno przed oczami przez parę sekund. Na chwilkę będziemy dostawać gdzie co jest. Będziemy też mogli działać intuicyjnie.
Ale to czy nam popłaci, to nie wiem. Kaktusy wszędzie możemy tam na ziemię ponadawać. O, tutaj, a tam widzę, że idzie jakiś. Poczekajcie, muszę... Dobra i proszę Państwa, wracamy już, wracamy do giery. Troszkę mi nie było, prawdę mówiąc, jakieś 20, 30 minut. Były interesy do załatwienia. Nie no, tak miałem po prostu pilny wyjazd i trzeba było kierowcę, jako że jestem osobą mającą kategorię, prawo jazdy kategorii B, no to mówię, okej, pojadę. Oczywiście kaska wpadła. Nie no, żartuję, kaska akurat nie wpadła, ale trzeba było podjechać. Widzę, że tutaj jest kłopot pewien. Bo tutaj tak widzę ten. Tutaj tę gwiazdkę damy. Tu sobie to tak rozłóżmy. Ten grzybek byśmy, w sensie nie grzybek, tylko byśmy tą fasolę, osłonkę na nią dali. Bo co by nie mówić. O, tutaj widzę, że ten będzie iść. O. Dobra. No, dajmy gdzieś go tutaj. Tego damy tu. Na całej tej długości. Ale też mogłem tego. Zabezpieczenie takie zrobić. Dobra, na razie czekamy. O, właśnie tutaj sobie damy. No, burza nie jest niczym przyjemnym w tej grze, ale jak wie się co i jak ma się dawać, to dobrze. I oczywiście właśnie najważniejsze jest tutaj nie popełniać głupich błędów. Nie wiem, po co mi koniczyna, tak szczerze, ale okej, jak jest, to niech będzie. Tu jeszcze damy sobie tego kaktusa. Szczerze przydałoby się jeszcze jeden magnes, albo z dwa nawet. Im więcej tych magnesów, tym lepiej, bo wtedy, znaczy, bo to się, jakby nie patrzeć, regeneruje co jakiś czas, ale no lepiej by było, jakby więcej tego było. Tutaj te właśnie wodne to byśmy od razu dali sobie tutaj. O. Tutaj te gwiazdki dajemy sobie. Chyba że one tak na tych liściach nie działają, ale nie, no nie wydaje mi się. Na pewno coś tam, coś nie coś dają. Musimy mieć dwie fazy. Dwie fazy, dwie fale ataków. Dwie fazy, dwie fale. Ale jak to nie jest na fali, to my jesteśmy na fali. Chciałem jakoś tego wybrnąć, nie wiem, czy dobrze wybrnąłem. Mam nadzieję, że jako tako.
Pewnie te żarty moje są tak cringe'owe, że szok, ale nic z tym nie zrobię, tak jakoś tak. Nawet jak próbuję się jakoś powstrzymać. A, i jeszcze nawet na tego kreta ten magnes działa, to faktycznie, bo jest ten kilo. Okej, ej, to fajnie. Czyli można się ustrzec tego, że jak on próbuje się wkopać dołem, ale jak mamy magnes, to on nic nie działa. On się będzie musiał wynurzyć. Chyba że ten magnes jest już zajęty. No to wtedy jest Lipton. Lipton po prostu jest lipa, lipa, może nie, że lipa, lipa po prostu. Damy tutaj. O. I moglibyśmy może dać to. Nie wiem. Aha, bo może ten wiatrak byłby dobry, żeby zdmuchiwać te balony. Ale to tak jakoś widzę, że trzeba. Tu moglibyśmy jeszcze dać. I tu nadajemy. Oj, magnes tutaj niestety nie podziała. Tam możemy dać. Użyjemy troszeczkę piłki. On tam nam wyjada, ale nic się nie dzieje, bo tam i tak dałem. O, właśnie. Teraz tu sobie... Oj, to nie mogę. Dobra, jest. Tu musimy na razie się powstrzymać przed jakimkolwiek dawaniem. Musimy zorientować sytuację. Nie, no na razie niech, jak jest, niech będzie. O, tutaj jest trochę tak nie za fajnie. Te gwiazdki ponadawajmy tu. I ostatnia inwazja, jeżeli chodzi o ten poziom. Spróbujmy w tym miejscu dać. Okej. No kurczę, magnesu nie mamy. To też jest takie lipne strasznie. Czemu magnesu tak nie ma? No nic nie zrobimy. Tu sobie jeszcze ponadajmy. Tam możemy ponadawać. I okej. I dobrze, proszę Państwa. To zwiastuje tylko jedno. Kończymy etap z basenem i przechodzimy do dachu. I tak naprawdę jesteśmy o parę poziomów od tego final bossa. Także już bliziutko zbliżamy się do tego właśnie final bossa, bo na tym dachu tak naprawdę jeszcze takich parę tych zombiaków będziemy mieć nowych, a potem final boss, jeżeli chodzi o tą fabułę, także szybko, bardzo szybko bym powiedział. Spróbujmy sobie zobaczyć, jakie tam są te puzzle. Aha, to jest coś takiego. Spróbujmy może przejść jeden z takich tych poziomów. Skoro otrzymaliśmy, bo tak widzę, że akurat jeszcze jako tako z czasem, także dajmy sobie tak tutaj, dajmy sobie i tutaj.
Tu sobie byśmy ponadawali. O. No okej. Cyk, cyk, cyk. Okej, dobra. No to są akurat nieproste. Aha, to tylko jedno takie było. Ja myślałem, że to jest trochę dłuższe, tak szczerze powiedziawszy. I tak nawet się nic nie odzywałem, myślałem, o dobra, przejdziemy sobie to jedno i ten. Okej, takie bardzo proste trofeum. No dobra, przejdźmy kolejne. Czyli to jest po prostu jedno taki... Aha, i tu mamy tego. Czyli on będzie od tyłu atakować. To jest mi pierwszy raz się tak szczerze spotykam z tym. O, to nie wiem w sumie, gdzie by tak dać najlepiej. Damy sobie może gdzieś tutaj. O. Dobra. Szczerze damy sobie tego tu. No okej. O. No i dobra, i teraz tutaj oni pokonają tego i tak naprawdę po poziomie, prawda? No, ej, mega takie króciutkie. Też moglibyśmy sobie właśnie tak poprzechodzić, bo tak, kurczę, szkoda, bo nie jest to za długa tak fabuła. No dobra, jeszcze spróbujmy te chociażby jedno. A teraz już troszkę z grubej rury. O, okej. Ten Elvis Presley, ten taki zombiak. Tu damy sobie tego. O kurczę. Ale również ten tego wyje. Tu zje właśnie. Dobra. Cyk, cyk. No i po poziomie. Mega proste. Mega. Nie spodziewałem się tak tego. Jeszcze się te, żeby tego zombiego pokonać i luksus. I łatwo kasa wpada, to praktycznie prawie po 1000. Chyba że... A jeszcze to z tym zombiem byśmy jedno spróbowali sobie. To wiem, na czym to polega, że musimy tak rozdysponować tymi zombiakami, żeby sobie porozplanowywać właśnie, jak to ma być. Także tu sobie damy jednego, tu sobie damy jednego, tu sobie jednego damy. I właśnie wcielamy się w tą odwrotną rolę.
O. Tu tego sobie damy. To trochę jest kosztowne, ale możemy sobie go tutaj dać. Tego byśmy sobie dali tu. Tutaj. I okej. I tak naprawdę... Znaczy tutaj, aha, ten zostanie pokonany przez tego. Tak. Jeszcze tu musimy dać. Tu damy sobie tego. Czy możemy tak w sumie zaspamować tymi zombiakami? Chyba że, albo może nie, bo w sumie ja tak nie wiem, czy potem się nie okaże, że te słoneczka będą na początku. Ale nie, to jest jeden poziom, to dlaczego miałoby tak być? A to jeszcze nawet kasy można dostać, popatrz. Nawet nie wiedziałem o tym. Dobra, no i easy. Easy level. Jeszcze jeden móżdżek. No i dobra, i mamy trofeum. Tak, tutaj po tysiaku dostajemy. Okej, czyli tutaj można powiedzieć, że najprościej jest zgarnąć kasę. Okej, proszę Państwa. Nie wiem, czy jest sens ogólnie przechodzenia tak tego, to znaczy ja może będę chciał, nie wiem, czy będę chciał to akurat nagrywać, bo to są takie dosyć proste te poziomy. Chyba że nie wiem, tak naprawdę w końcówce, końcówce, a te mini games, aha, to są coś takiego, okej, to na tej zasadzie to wygląda. A jeszcze sprawdzimy sobie sklep. Okej, nie mamy kolejnych slotów. Kupimy sobie jeszcze te grabie. 9 slotów, one kosztują 20 koła, my mamy 10, także nie ma sensu wydawać. Jeżeli chodzi o te słoneczniki, nie słoneczniki, to nie wiem, czy jest sens na razie kupowania, bo ja w sumie bez tego jestem w stanie sobie poradzić. A wiem, że są bardziej takie cenniejsze rzeczy, które można sobie kupić. Dobrze, proszę Państwa, to byłoby na tyle dzisiejszego odcineczka sobotniego. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli tak, to zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję i widzimy się już jutrzejszego dnia. Ostatniego chyba dnia miesiąca, jakim jest sierpień. Bo z tego co liczę, to ten odcinek powinien się pojawić w sobotę, także zobaczymy, czy się pojawi w sobotę. Mam nadzieję taką, że sobota się pojawi. Chyba że jakieś turbulencje się wydarzą, ale nie powinny. Dobrze, także możecie w sumie dać znać. Dobra, ja się z wami żegnam, trzymajcie się i do usłyszenia, do zobaczenia w kolejnych materiałach. Cześć!